Teraz jesteśmy na etapie przygotowywania dokumentacji przetargowej. Chcemy przetarg na zakup dwóch samochodów do e-kontroli zrealizować jeszcze w tym roku, tak aby od przyszłego roku, od początku mogli, żebyśmy mogli taką kontrolę przeprowadzać na Wildzie i Łazarzu, tam gdzie mamy strefę płatnego parkowania, ale mamy też parkomaty, które pozwalają nam wpisywać numery rejestracyjne pojazdów i dzięki temu przeprowadzać kontrolę za pomocą takich pojazdów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku robiliśmy testy takiego pojazdu i testy wykazały aż dziewięćdziesięciopięcioprocentową skuteczność, czyli właściwie bardzo dużo, tylko około pięć procent numerów rejestracyjnych nie udało się w właściwy sposób sczytać. Nie mówimy tu o niewłaściwym parkowaniu, tylko o parkowaniu w strefie płatnego parkowania bez wniesienia opłaty. Faktycznie taki procent kierowców jest dość spory, choć na pewno jest mniejszy niż jeszcze parę lat temu z uwagi na to, że zwiększyły się opłaty za brak biletu, bo to jest sto pięćdziesiąt albo dwieście złotych za brak opłaconej strefy, więc tutaj widzimy spadek, ale mimo wszystko jeszcze sporo kierowców takich opłat nie wnosi albo skończył im się czas i nie wnieśli kolejnej opłaty, także nasi kontrolerzy mają jeszcze co robić w strefie.